A tu jest trochę inaczej. <laughs> Tu jest szalona kobieta. Czas na odcinek. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. I muszę być z wami szczery, że dowiedziałem się o tej wyspie i o tym w ogóle miejscu dzięki Nesterowi, bo na jakimś swoim live'ie na hulajnodze tu przyjechał. Tam za nami wierzchołek główny, a popatrzcie, ten grzbiet, ten wierzchołek jest taki bardzo grzbietowy. Mega, mega długi grzbiet. Ruiny komory celnej z XVI wieku, jedynej zachowanej komory celnej w Polsce. Czyli przepiękny widok na Dolinę Czarnej Nidy, <coughs> na województwo świętokrzyskie. No i proszę Państwa, jesteśmy na mecie. 12:11. Rozpoczęliśmy 8:25. Przepiękny widok z wieży widokowej w dosłońcu. A tu jest trochę inaczej. <laughs> Tu jest szalona kobieta, która idzie ultra mocnym tempem, która nie bierze jeńców. Oto masyw Białej Góry i co trzeba zrobić? Wydrążyć tunel. Coś mi się tak wydaje, że parę dni temu tutaj byłem, ale nie pamiętam.
Distanz 25 Kilometer. Dauer 3 Stunden.
To, co za nami było, to jest Czarna Taraska, rzeka, która jest dopływem właśnie Krasnej. Dotarliśmy na metę, 50 km, zrobione w coś ponad 7 godzin. Także widzimy się na kolejnych trasach. Dzięki, że byliście ze mną. Podróżnik iti.
Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.